Nerki to bardzo ważny narząd w naszym organizmie. Pełnią przede wszystkim funkcję odtruwającą. To taka oczyszczalnia naszego organizmu. Usuwają nadmiar płynów, które przyjmiemy, wypijemy, oczyszczają produkty przemiany materii, na przykład mocznik, który jest szkodliwy w zbyt dużym stężeniu. Uczestniczą w regulacji gospodarki wodno-elektrolitowej i kwasowo-zasadowej, a więc dbają o homeostazę naszego organizmu.
Nerki nie bolą. Przewlekła choroba nerek bardzo długo może nie dawać objawów. Nerki tak naprawdę zaczynają dokuczać, kiedy już choroba nerek jest bardzo zaawansowana. Wtedy mogą pojawić się dolegliwości bólowe w okolicy lędźwiowej, czyli w plecach. Mogą pojawić się pewne objawy, które sugerują, że coś się dzieje nie tak. Na przykład pienienie się moczu, obrzęki nóg, obrzęki kończyn dolnych, obrzęki okolicy oczu, stany podgorączkowe, obecność krwi w moczu, czyli krwiomocz, problemy ze strumieniem moczu, spadek ilości oddawanego moczu.
Mamy do czynienia wręcz z epidemią chorób nerek i to niestety będzie się nasilało, bo jest to choroba, która w wielu przypadkach jest związana z chorobami cywilizacyjnymi, takimi jak cukrzyca, takimi jak nadciśnienie. Jeszcze do tego dochodzi otyłość, zaburzenia lipidowe. Mamy komplet czynników ryzyka właśnie chorób sercowo-naczyniowych, ale także uszkodzenia nerek. Takich osób z przewlekłą, nasiloną niewydolnością nerek jest w Polsce kilkaset tysięcy, ale takich, którzy mają przewlekłą, postępującą, jeszcze niezauważalną niewydolność nerek, może to być nawet kilka milionów, nawet kilka procent naszej populacji.
Z przewlekłą niewydolnością nerek od 25 roku życia mierzył się 62-letni Adam Borkowski.
Pierwsze objawy zostały wykryte dzięki zwykłym badaniom okresowym. To był podwyższony poziom kwasu moczowego. To nie bolało, natomiast lekarz opieki podstawowej skierował mnie do nefrologów, którzy po pewnym czasie zidentyfikowali to jako przewlekłą niewydolność nerek. Zaczęliśmy myśleć o przeszczepie po 30 latach. Moja choroba nerek była przewlekła. Na początku dawała objawy wyłącznie w badaniach. Natomiast stopniowo zaczynało się pojawiać wyższe ciśnienie krwi, co wymagało kontrolowania ciśnienia za pomocą leków. Mniej więcej na 3-4 lata przed przeszczepem zaczęło być widoczny spadek formy. Wyraźny spadek formy, tylko pewnego rodzaju osłabienie. Na przykład będąc w górach nie mogłem już wejść na szczyt. Musiałem korzystać z wyciągu krzesełkowego, dlatego że sił już nie wystarczało na to.
W momencie, kiedy mój mąż wyczerpał już wszystkie możliwości leczenia zachowawczego, od razu wystąpiliśmy z propozycją, że chciałabym oddać mężowi nerkę. Zrobiłabym absolutnie wszystko, żeby on mógł ze mną po prostu dalej żyć, bo było oczywiste, że jeżeli nie podejmiemy kroków operacyjnych, to on po prostu wkrótce umrze, jako że wydolność jego nerki spadała dosyć gwałtownie.
Przeszczepienie od żywego dawcy jest to nie zawsze przeszczepienie od najbliższego członka rodziny, czyli od rodziców, rodzeństwa. Czasem jest to przeszczepienie od osoby niespokrewnionej, czyli przyjaciel, partner, ktoś jakby związany emocjonalnie z naszym biorcą. W przypadku każdego przeszczepienia, bez względu na to, czy jest to osoba spokrewniona, czy niespokrewniona, musi występować zgodność tkankowa pomiędzy naszym biorcą i dawcą.
By mogło dojść do przeszczepienia nerki od dawcy żywego, muszą zostać spełnione kryteria prawne oraz kryteria kliniczne. Przede wszystkim między dawcą a biorcą powinna być zgodność grup krwi. Kryteria prawne to jest spełnienie warunków zawartych w artykule 12 i 13 ustawy transplantacyjnej.
Przed przeszczepieniem nerki należy wykonać szereg badań i konsultacji lekarskich.
To są na przykład konsultacja kardiologiczna, konsultacja okulistyczna, to jest konsultacja stomatologiczna z koniecznością wyleczenia wszystkich stanów zapalnych w obrębie jamy ustnej, to jest konsultacja ginekologiczna u kobiet, urologiczna u obojga płci, a wreszcie na końcu konsultacja chirurga transplantologa, który ostatecznie decyduje, czy takiego przyszłego biorcę można zakwalifikować. Dodatkowo liczne badania laboratoryjne krwi i moczu według spisu dostępnego w KLO.
Po operacji i po przeszczepie zdumiewająco szybko wróciłem do formy. To jest zmiana absolutnie radykalna, włącznie ze zmianą koloru skóry i z powrotem wszystkich sił. Moja żona wyszła ze szpitala po 3 dniach, ja po 6. Natomiast to życie przede wszystkim polega na bardzo dokładnym pilnowaniu z jednej strony brania leków, z drugiej strony większej dbałości o zdrowie. Trzeba mieć świadomość, że odporność jest niższa, ale można funkcjonować normalnie.
Dieta dawcy nie różni się niczym od zdrowej diety populacyjnej. Powinna to być dieta zbilansowana, dieta śródziemnomorska. I tak jest zarówno przed, jak i po donacji. Inaczej wygląda kwestia diety biorcy. Osoba z zaawansowaną przewlekłą chorobą nerek powinna stosować się do pewnych zaleceń dietetycznych i zależy to od sytuacji klinicznej. Podstawowe sprawy to jest odpowiednia ilość białka, kontrola potasu, sodu i fosforanów. Po operacji natomiast początkowo Należy stosować dietę lekkostrawną, tak aby przewód pokarmowy doszedł do równowagi. Są jednak pewne zalecenia, które powinni stosować wszyscy pacjenci po przeszczepieniu narządu. Dieta zbilansowana, śródziemnomorska z ograniczeniem cukrów prostych i tłuszczów zwierzęcych, ponieważ sama choroba, jak i leczenie przez nas prowadzone zwiększa ryzyko cukrzycy potransplantacyjnej. Dodatkowo pacjenci powinni unikać owoców i soków cytrusowych, ponieważ mają one swoje interakcje z lekami immunosupresyjnymi. Z powodu tychże interakcji trzeba również unikać pewnych ziół, takich jak dziurawiec czy jeżówka.
Po przeszczepie, w tej chwili już zbliżamy się do 6. rocznicy, pozostaje pod stałą opieką nefrologa transplantologa. Oznacza to wizytę raz na 3 miesiące, w czasie której są robione pełne badania krwi, moczu, które pozwalają ustalić, jaki jest stan organizmu.
Nie muszę brać żadnych leków, nie muszę stosować żadnych środków ostrożności, jestem całkiem zdrowa. Plusem dla mnie jest bardzo dobra opieka zdrowotna, ponieważ co roku obejmują mnie także obowiązkowe badania, gdzie mam robione wszystkie możliwe analizy krwi, moczu, USG, żeby sprawdzić, czy aby na pewno wszystko jest ze mną w porządku. Średnia długość życia dawców organów jest dłuższa niż średnia długość przeciętnego człowieka. Po pierwsze dlatego, że mają lepszą opiekę zdrowotną, po drugie, że jako dawcy organów są kwalifikowani ludzie bardzo zdrowi. Zostając dawcą organów, niejako zyskałam jeszcze szansę na dłuższe i zdrowsze życie.
Warto wspomnieć i pamiętać o tym, że to niesie ze sobą bardzo istotną wartość psychologiczną, zarówno dla dawcy, który staje się osobą spełnioną, ma satysfakcję z tego, że pomógł swojej najbliższej osobie poprzez oddanie jej nerki i widzi, jak ta osoba wraca do zdrowia, a z kolei rodzina staje się zdrowa, bo nie ma tam chorego człowieka, który wymaga dializ, wożenia na dializy, patrzenia na jego cierpienie, więc tu jest z całą pewnością podwójna korzyść.
Jeśli chodzi o tę moją nerkę, to dbam ją jak prawdziwy skarb, bo to jest autentyczny dar, dar, który jest niepowtarzalny. Zresztą jest to coś, co nas niezwykle łączy.
Słonecznik zawsze im można dosypać.
To była jedna z najpiękniejszych chwil mojego życia, kiedy się okazało, że mogę tę nerkę oddać. Ja nie miałam żadnych wahań, absolutnie nigdy, ani przez chwilę. Czułam przede wszystkim wielką radość, że mogę to zrobić. I fakt, że mogłam pomóc osobie, którą kocham najbardziej na świecie i że ona może żyć w związku z tak niewielkim w końcu poświęceniem z mojej strony, bo z mojego punktu widzenia to nie było nic wielkiego. Z jedną nerką żyje się zupełnie normalnie.
Ale mi rozdałeś te karty, z nimi to ja na pewno nic nie ugram.
Podobno, kto nie ma szczęścia w kartach, ma szczęście w miłości. W życiu bywa tak, że karty są rozdane bardzo różnie. Czasem los sprzyja, czasem nie. W mojej sytuacji los zagrał na moją korzyść, bo z jednej strony znalazłem miłość, a jednocześnie w krytycznej sytuacji znalazłem pomoc nieoczekiwaną, czyli nerkę, którą żona mi oddała, żebyśmy mogli razem wspólnie żyć.
Zobacz, jak jesteś przystojny, popatrz.
Z żoną poznaliśmy się na studiach, w grupie. Na drugim roku byliśmy już parą, 2 lata później wzięliśmy ślub. W tym roku minie 40 lat.
Już po transplantacji, kiedy okazało się, że wszystko przeszło bardzo dobrze, wręcz idealnie, postanowiliśmy zmienić obrączki na nowe, na których mamy wygrawerowaną datę naszego ślubu, 22 czerwca 1985 rok, i datę naszej transplantacji, czyli 19 marca 2019 roku. Nosimy te obrączki od tej pory, ponieważ jest to dla nas znak, że dostaliśmy od losu szansę, żeby żyć dalej razem i żeby nasze małżeństwo mogło trwać.
W Szpitalu Dzieciątka Jezus w Warszawie jesteśmy świadkami tego, jak życie można podarować dosłownie. Każda transplantacja to precyzja, doświadczenie i współpraca.
Przeszczepienie nerki od żywego dawcy tak naprawdę składa się z dwóch części. Pierwsza część to jest operacja pobrania nerki od żywego dawcy. Najczęściej wykonywana jest u nas metodą laparoskopową. Zajmuje nam to od 2 do 3 godzin i przez małe dziurki, przez małe nacięcia w brzuchu wkładamy nasze narzędzia, preparujemy nerkę, przygotowujemy ją do przeszczepienia i następnie przez nieco większe cięcie tuż nad spojeniem łonowym wyjmujemy ją z ciała naszego dawcy.
Największym wyzwaniem w trakcie pobierania nerki od dawcy rodzinnego jest niewątpliwie mnogość naczyń i anomalie naczyniowe. Poza tym myślę, że takim kluczowym momentem jest etap odcinania naczyń i pozyskiwania nerki poza brzuch dawcy. Jeżeli te etapy przebiegną gładko, to czujemy się bezpiecznie i możemy odetchnąć.
Przygotowujemy już tak do końca, do przeszczepienia na stoliku bocznym, żebyśmy mogli ją za chwilę wszczepić naszemu biorcy.
Daliśmy biopsję zerową, żeby mieć ocenę wstępną nerki przeszczepionej jeszcze przed jej przeszczepieniem.
Druga część, czyli przeszczepienie nerki, jest to operacja naszego biorcy, jest już wykonywana metodą otwartą. Robimy cięcie w okolicy dołu biodrowego, przygotowujemy sobie naczynia biodrowe naszego biorcy I do tych naczyń za chwileczkę będziemy przyszywać naczynia nerkowe, tej nerki, którą pobraliśmy od dawcy. Potem, gdy przez nerkę przepływa już krew, gdy widzimy, że ona jest ładna, różowa i dobrze ukrwiona, zaczynamy wykonywanie zespolenia moczowodu z pęcherzem moczowym, dzięki czemu mocz z nerki może odpływać do pęcherza naszego biorcy.
W 2024 mieliśmy rekordową liczbę narządów przeszczepionych w Polsce, w tym nerek. To jest ponad 1200 nerek przeszczepionych w Polsce, gdzie większość z nich pochodzi od dawców zmarłych. Natomiast także w Polsce od wielu lat są przeszczepiane nerki od dawców żyjących, ale to jest nigdy nie więcej niż 6% mniej więcej nerek przeszczepianych w Polsce. To jest 70-80 nerek pochodzących od żyjącego dawcy.
Od 2008 roku z niewydolnością nerek zmagała się Agata Brodaczewska.
Dolegliwości jako takich nie miałam właściwie żadnych, poza tym, że jak już chodziłam na te badania profilaktyczne, to okazywało się, że zawsze coś w tym moczu jest, coś, czyli białko, które tam zaczynało dosyć mocno i dosyć szybko rosnąć. Duże problemy z tą nefropatią zaczęły się w 2020 roku. Mocno ten koronawirus wpłynął na nerki, bo mój stan się zaczął, no, można powiedzieć, gwałtownie pogarszać. W grudniu 2021 roku usłyszałam diagnozę, no niestety już nic innego nie pomoże, pomoże tylko przeszczep. No i były łzy, <laughs> było trudno się z tym pogodzić, chociaż wiadomo, że gdzieś tam byłam przygotowana na to, że kiedyś ten przeszczep prawdopodobnie będzie mnie czekał. Dosyć szybko się okazało, że ode mnie z takiej najbliższej rodziny nikt nie może być dawcą. Mama chciała, ale nie mamy tej samej grupy krwi. Tatę też wykluczyły inne schorzenia. Zadzwoniła moja młodsza siostra, mówiąc, no ale przecież ja ci mogę oddać nerkę. No nie mogła, już wiedziałam od razu, że to nie da rady właśnie ze względu na krew. Wtedy mój mąż Przemek stwierdził, że no to co ja mam tu siedzieć i czekać, to ja ci oddam tą nerkę, jeśli będzie się dało.
Przeszczep to nie tylko ratunek dla organizmu, to szansa na nowe życie, nową miłość i nowe poznanie siebie i drugiej osoby. Oddanie komuś nerki nie jest niczym strasznym, pozwala tej osobie rozpocząć nowe życie i w pełni cieszyć się nim tak jak komuś zdrowemu. Nie czuję się jakoś specjalnie bohaterem czy kimś wyjątkowym. Po prostu mogłem pomóc żonie, więc pomogłem. Oddałem kawałek siebie drugiej osobie i ten kawałek mnie pozwolił jej żyć dalej, a mi cieszyć się jej obecnością w moim życiu na długie lata. Przeszczep odbył się w 2022 roku, więc to było niecałe 3 lata po naszym ślubie, więc jakby to było dla nas bardzo ważne, żeby tą naszą relację, nasze małżeństwo dalej kontynuować. I był jakby takim kamieniem milowym, można powiedzieć, ten przeszczep, bo pozwolił na dalszy nasz rozwój jako pary, jako małżeństwa.
37-letnia Agata i jej 38-letni mąż Przemysław teraz cieszą się sobą i życiem.
Moje życie po operacji bardzo się zmieniło w stosunku do tego, co było przed. Teraz mam zdecydowanie więcej siły, mogę chodzić na basen, mogę jeździć na rowerze, możemy jeździć za granicę wreszcie. Planujemy życie po prostu normalnie, tak jak ludzie mniej więcej w naszym wieku.
Pobieranie nerki od żyjącego dawcy daje pełne bezpieczeństwo dla dawcy. Są to osoby zdrowe, co do których poprzez liczne badania upewniamy się, że oni nie odniosą szkody poprzez to, że od nich jedną nerkę pobierzemy i przeszczepimy ją osobie potrzebującej. Natomiast w porównaniu do nerek pochodzących od dawców zmarłych, to są nerki o znacznie lepszej jakości. Mają krótki okres niedokrwienia, a ten krótki czas minimalizuje uszkodzenie nerki, która jest wtedy poza organizmem, więc niemal w 100% przypadków takie nerki pobrane od żyjącego dawcy natychmiast podejmują swoją czynność i bardzo szybko, wręcz w ciągu kilku dni doprowadzają do równowagi w organizmie biorcy. I te nerki, co więcej, zwykle znacznie dłużej funkcjonują u biorcy niż nerki pobierane, przeszczepiane od dawców zmarłych. Dostępność żywego dawcy powoduje to, że możemy starać się wykonać przeszczepienie w okresie wyprzedzającym dializę. I to także daje potencjalnie pewien zysk co do lat przeżytych później przez tę osobę z przeszczepioną nerką.
Każda forma przeszczepienia, czy to od dawcy rodzinnego, czy od dawcy zmarłego, zakończona powodzeniem, czyli funkcjonującym graftem bez powikłań, uwalnia pacjenta od dializ.
Decyzja o tym, żeby zostać żywym dawcą, jest na pewno aktem ogromnej odwagi cywilnej, ale też aktem miłości w stosunku do swojego bliskiego, któremu w ten sposób można zmienić życie, można mu pomóc. Dzięki temu, dzięki dostępności tego typu przeszczepów, tego typu dawców, możemy ratować biorców, możemy ofiarować im ten przeszczep, poprawić ich jakość życia i przywrócić radość życia.
Istotą miłości jest chęć dzielenia się z najbliższą osobą wszystkim, co posiadamy, wszystkim, co dla nas najważniejsze.
Dlatego jeżeli ktoś z Waszych bliskich cierpi na chorobę, w której może pomóc przeszczep organu, nerki, wątroby, pamiętajcie, że istnieje taka możliwość.
Rozważcie taką możliwość, bo ryzyko istnieje, ale szczęście jest nieporównywalne z niczym innym.